Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Nazywam się Anna Maj, jestem rzecznikiem prasowym nowej partii KORWiN. Zapraszam Państwa na konferencję prasową dotyczącej konieczności uregulowania sytuacji partii Konfederacja. Sprawę przedstawi Państwu prezes Janusz Korwin-Mikke. Zapraszam.
Proszę Państwa, sytuacja prawna jest zdumiewająca. Mianowicie władze partii Konfederacja, nawet jestem formalnie członkiem i nawet nasz wiceprezes jest członkiem Rady Liderów partii Konfederacja, że władze tej partii z tajemniczych powodów nie zwołały na czas konwentu, który zgodnie z statutem ma się odbywać najpóźniej raz na 5 lat. Więc 5 lat minęło 25 i od 26 władze partii są nielegalne. W tej chwili teoretycznie skarbnik partii Konfederacja, jeżeli podejmie 5 złotych z banku, to może pójść siedzieć za to, że jest nieuprawniony przecież do pieniędzy. W związku z czym zwróciłem się do sądu, żeby po prostu sąd mianował kuratora, który po prostu zwoła kongres, bo władze już nie mogą zwołać kongresu, bo są nielegalne. W związku z czym sąd musi to uregulować. Po prostu mianuje kuratora, kurator zwoła kongres i wszystko już ruszy normalnie. W czasie do kongresu kurator może również wypłacać niezbędne rzeczy, prawda, z konta partii. I tylko tyle. Z takim wnioskiem się zwróciłem do sądu i czekamy teraz na odpowiedź sądu. Ja może poproszę o wyjaśnienie sytuacji kolegę Bartyzela, prezesa partii oddziału orzeskiego.
Szanowni Państwo, jeśli chodzi o tę sytuację prawną, to w zasadzie to jest jasne, to wynika wprost ze Statutu Konfederacji. Tam paragraf 21 Statutu Konfederacji mówi: Kongres zwołuje Rada Liderów co najmniej raz na 5 lat. Zwołując kongres, Rada wyznacza przewodniczącego kongresu, którego zadaniem jest organizacja prowadzenia. Raz na 5 lat. To o tym wprost mówi Statut Konfederacji. Ten statut ściągnąłem ze strony rejestru partii politycznych prowadzonych przez sąd. To jest oficjalny dokument tejże właśnie partii. Tak jak pan prezes powiedział, to się nie stało. Ten termin minął 25 lipca i tych władz po prostu nie ma. I rzeczywiście, gdy dzisiaj jakiekolwiek doniesienia medialne o tym, co Konfederacja postanowiła, kto będzie kandydatem Konfederacji na prezydenta, bo wczoraj były jakieś takie newsy medialne, to są rzeczy, które po prostu równie dobrze każdy z nas mógłby to powiedzieć, prawda, że Konfederacja postanowiła, że kandydatem na prezydenta będzie, nie wiem, Aleksander Kwaśniewski, prawda, czy Leszek Miller. Byłoby to oczywiście absurdem, ale takim samym absurdem jest, gdy tego typu stwierdzenia wypowiadają dzisiaj panowie Bosak czy Mentzen. Po prostu Konfederacja dzisiaj władz nie ma. Ten chaos, który jest dzisiaj w Konfederacji, sprawia, że rzeczywiście tak naprawdę środowiska ideowej prawicy dzisiaj są w jakimś wielkim zawieszeniu. Ideowi ludzie ze środowisk wolnościowych utworzyli partię KORWiN, co do której no, część członków partii KORWiN jest członkami Konfederacji, jak chociażby pan prezes Janusz Korwin-Mikke. Natomiast nie ma w tym głównym środowisku, jeśli chodzi o obecność w mediach, tak? Ponieważ jak oglądamy dzisiaj media, no to niestety to właśnie Konfederacja jest traktowana jako to najbardziej rozpoznawalne skrzydło prawicy. Tam dzisiaj nie ma legalnych władz. Tę sytuację należy i trzeba uporządkować. Bez tego rzeczywiście trudno mówić o jakimkolwiek realnym, czy skutecznym, czy zgodnym z prawem działaniu.
W tej sprawie jest jeszcze jeden wniosek, który złożyła pani Torkowska i pan Sterkowski. Proszę bardzo.
Tak jest. Szanowni Państwo, również mecenas minister, adwokat Tomasz Kwiatkowski jest również wnioskodawcą. Ja chciałbym zwrócić uwagę na paragraf 6 punkt 1. Celem szczególnym istotnie przewidzianym w statucie jest odbudowa podstawowych wartości naszej kultury i cywilizacji łacińskiej oraz chrześcijańskich fundamentów moralnych społeczeństwa. Mianowicie, Szanowni Państwo, to jest statut Konfederacji. Władze nie zwołały kongresu na czas. Wobec tego postanowiły, że zrobią z tym tak. Podeptali i wytarli buty. Tak jest. Skazujemy do sądu, apelujemy w zasadzie, tak, składamy wniosek, żeby sąd powołał kuratora, który ustali obecnie, co dalej z tą sprawą zrobić i mamy nadzieję, że zwoła kongres. Mamy nadzieję, że sąd nie rozwiąże partii, bo wyobraźcie sobie, szanowni państwo, taką sytuację w samym środku kampanii wyborczej na prezydenta, o której wspominał jeden z liderów Konfederacji. Szanowni Państwo, jest to bardzo niebezpieczna sytuacja. Jesteśmy tutaj reprezentantami z różnych środowisk, które wspierają prawicę, szeroko pojętą. I nie życzymy sobie czegoś takiego, żeby lider Konfederacji, a jednocześnie pełniący ważną funkcję urzędnik państwowy, deptał porozumienia wewnętrzne partii. Jaki to daje przykład, jakim prezydentem może być, jaką osobą, która będzie wypełniać przepisy, prawda? Prawdopodobnie nie będzie. Dlatego
Jeżeli wobec własnych członków w ten sposób zachowują się władze Konfederacji, to jak się będą zachowywać wobec obywateli, prawda? Bo wobec nich mają mniejsze zobowiązania niż wobec obywateli i własnych członków. Chciałem też zwrócić uwagę, przepraszam, że wszedłem Piotrowi w słowo, Robert Tamioła, Partia KORWiN, prezes Fundacji Kisiela, że prezes KORWiN nie robi donosu, nie donosi do nich, nie robi im krzywdy, wręcz przeciwnie, chroni ich przed fatalnymi konsekwencjami ich własnego czynu.
To z troski robi. Proszę wziąć pod uwagę, że prezes został bardzo niesłusznie oskarżony o słaby wynik Konfederacji. Został wyrzucony z własnego domu, zamknięty w piwnicy, ubezwłasnowolniony. Ledwo wyszedł oknem. Założył własną kolejną partię KORWiN, żeby jakaś ideowa prawica w Polsce była, ale nie przeszkadza za bardzo, wręcz pomaga. Więc chciałem Państwu podkreślić, to nie jest donos. To jest, bo jeżeli my to wiemy, to inne partie i służby też to wiedzą. Więc chcemy tylko jedynie chronić polską prawicę. Przepraszam, wciąłem ci się.
Nie, ja tylko podkreślę, że prezes 11 lipca, 2 tygodnie przed statutowym obowiązkiem zwołania kongresu, informował partię wprost, że ta ma jeszcze 2 tygodnie na zwołanie kongresu. Władze partii postanowiły trwać w przekonaniu, że kadencja się automatycznie przedłuży. Zwróćcie, szanowni państwo, uwagę na to, że każda partia systemowa pokazuje, kiedy organizuje kongres, jak jest wybierany nowy wódz. Dlaczego Konfederacja od tego ucieka? Może się po prostu boi. Bardzo dziękuję. Czy jakieś pytania są?
Panie prezesie, Filip Romek z Polskiej Agencji Prasowej. Konfederacja jednocześnie powołuje się na inny zapis w statucie, to jest paragraf 3 ustęp 7, jeżeli dobrze pamiętam, który wskazuje, że władze Konfederacji sprawują ją do czasu wyborów następnej właśnie władzy.
No tak, ale to jest wszystko przy założeniu, że kongresy się odbywają zgodnie z prawem. Bo gdyby przyjąć takie rozumowanie, no to władze partii mogłyby być do końca świata już rządzić, co jest absolutnie sprzeczne z ustawą o partiach politycznych, prawda? Więc to rozumowanie nie rozumiem, w jakikolwiek prawnik mógł to doradzić takie coś.
Czy mogę, bo ja mam tutaj streszczone właśnie paragraf 3 ustęp 7 statutu. Przy rozstrzyganiu kwestii obejścia prawa przez tymczasowe władze partii nie ma znaczenia treść powołanego paragrafu. Po upływie kadencji do czasu wyłonienia nowego składu organów dotychczasowi członkowie dalej pełnią swoje obowiązki, gdyż poprzednie zdanie przepisu stanowi, że kadencja organów liczy się od dnia wyboru, a to zupełnie co innego niż powołanie ich na podstawie przepisu dotychczasowego zawartego w przepisach przejściowych i końcowych. Także
Także od razu może dodam, bo jeżeli się dowiadujemy z ust kolegi Bosaka, że kandydatem Konfederacji ma być kolega Mentzen, no to kolega Braun, ja i połowa Konfederacji otwiera usta ze zdumienia, ponieważ kolega Bosak i kolega Mentzen byli upoważnieni przez Radę Liderów do wyborów, który był w październiku sejmowych, byli upoważnieni do podejmowania decyzji w ramach Konfederacji. To się skończyło w październiku i w tej chwili to, że sobie pan Bosak to oświadczył, nie ma oczywiście żadnego znaczenia, nikogo nie wiąże. Tym bardziej, że w ogóle żadnych władz już nie ma, ale nawet gdyby władze były, to tym bardziej powinna to zrobić <laughs> Rada Liderów, a nie kolega Bosak jednoosobowo. Także Sytuacja jest zdumiewająca i nie wiem, o co tu chodzi. Nie wiem, co na ten temat inni członkowie Rady Liderów. Prawda? Myślę, że Rada Liderów już się nie może zebrać, bo już nie działa, więc miejmy nadzieję, że sąd jak najszybciej wyda postanowienie w tej sprawie i po prostu zwoła kongres. No to jest w ciągu 6 tygodni może kongres odbyć, akurat kończą się wakacje, prawda? I odbędzie się kongres, sprawa się wyjaśni. Podejrzewam, że władze partii obecne boją się, że przegrają na konwencie, bo to, co wyczyniają, no to jest odejście od zasad prawicowych, to jest oczywiście taki miałki, średni kompromis, prawda? Co może dawać sukcesy na krótką metę, ale to jest zgubne na dłuższą metę. Zobaczymy, co powiedzą członkowie Konfederacji na kongresie.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Dziękujemy bardzo Państwu w takim razie. Do widzenia.
Do zdjęcia jeszcze.
Dobry pomysł teatralnym ruchem.
Do zdjęcia. Mamy to? Dziękujemy.